W mroku jaskiń, głęboko pod powierzchnią ziemi, po której stąpają nieświadomi mieszkańcy leniwych osad i wielkich imperiów, żyją istoty, których sam widok przyprawia o lęk. Jeżeli nie wierzycie, odnajdźcie u nas materiał o aboletach, prastarych istotach zamieszkujących podmrok. Ja jestem Mytrazan. Zapraszam na kolejny materiał o mieszkańcach i legendach zapomnianych krain. Nim jednak przejdę do następnej opowieści, zapraszam do zostawienia obserwacji, serducha i komentarza pod materiałem. Możecie również nas odnaleźć na YouTubie, gdzie czeka na was playlista z niesamowitymi historiami. Dziś zejdziemy nieco bliżej Matki Ziemi i odnajdziemy kolejne plemię orków, którzy swój los na zawsze związali z ciemnymi jaskiniami podmroku i tysiące lat spędzonych w ciemności zmieniły ich nieodwracalnie, dostosowując do trudnych warunków życia. Orogów od kuzynów przemierzających stepy różnią przede wszystkim dłuższe uszy i wielkie blade oczy dostosowane do zamieszkiwania podmroku. Wydawałoby się, że ciasne jaskinie nieodwracalnie wygięły ich kręgosłupy i odebrały masywne mięśnie. Nic jednak bardziej mylnego. Kto wędrował przez wielkie połacie podmroku, ten wie, że jaskinie te są niczym olbrzymie hale i mieszczą całe miasta. Zatem nasze orogi mierzą około 2 metrów i posiadają bardzo dobrze zbudowaną sylwetkę kowali. Kowal to słowo klucz, ponieważ ich cała kultura, zupełnie jak u krasnoludów, związana jest ze sztuką kucia metali. Skóra jest ich matowo-szara i najważniejsze, co odróżnia ich od pobratymców z powierzchni. Są inteligentni i to bardzo. Jeżeli spotkacie ich w bitwie, najpewniej będą dowodzić własnym oddziałem, a z relacji elfów i krasnoludów dowiedzieć się możemy, że swą brutalną siłę łączą ze znajomością sztuki wojny. Orogowie czczą kult siły i rzemiosła. Są nieustradzeni i nie dają się łatwo zastraszyć. Należy wspomnieć, że kobiety mieszkańców podmroku są niższe od swych mężów, a ich palce dłoni kończą ostre szpony, podobnie jak u bogini Luthic, choć oczywiście nie są tak długie. Ciekawostką jest, że stylistyka ich oręża oraz pancerzy bardzo przypomina tę znaną z ekranizacji Władcy Pierścieni Petera Jacksona. Z tą jednak różnicą, że wszelakie ostrza, rogi i ostre krawędzie umieszczone są na bardzo dobrze spasowanych pancerzach płytowych. Siedzibą ich jaskinie i mrok, ale nie mieszkają w prymitywnych osadach niczym troglodyci z Herosa 3. Ich osiedla umieszczone są wokoło dystryktu czeladniczego, gdzie ogień, kuźni i bicie młotów gra odwieczną muzykę, chełpiąc gorące serce Luthic i mściwe oko Grumsza.
Ale czy na pewno Grunge tak kocha potomków klanu obgryzaczy czaszek, którzy do podmroku zeszli w 3605 roku wieku ludzkości? Nim jednak przejdę do mojej teorii na ten temat pochodzenia niezwykłych umiejętności orogów, opowiem, jak ów lud trafił w mrocz naukowy podmroku. Stało się to latem 3605 roku, gdy wojenne bębny górskich klanów zeszły do dolin i ruszyły w kierunku magokratycznego imperium Netherilu. Zacięte bitwy i szczęk oręża oraz okrucieństwo najeźdźców wzbudzało trwogę i roznosiło ogień pożogi, lecz to ostatecznie połączone siły Imperium oraz elfich sprzymierzeńców w krwawej bitwie stłumiło potencjał najeźdźców. Krwawy marsz orków został zatrzymany, ostatecznie odcinając ostatnie plemiona od drogi odwrotu. Krwawa droga orczych szczepów ścieliła słupy aż do masywu grzbietu świata. Orkowie przyparci do ściany zbiegli do jaskiń, szukając ucieczki od pewnej śmierci z rąk spragnionych zemsty ludzi. Wybawienie nadeszło w przejściu prowadzącym do rozległych jaskiń, porośniętych świecącymi grzybami o wielkości wiekowych dębów. Tu właśnie orogowie postanowili założyć swą siedzibę w podmroku. A teraz moja teoria na temat pochodzenia ich złożonej kultury, miłości do metali oraz wysokiej inteligencji. Jak dobrze wiemy, Grunge, dając życie swym dzieciom, przykazał im rosnąć w siłę i rozmnażać się, tworząc z nich hordę o silnej więzi z ziemią oraz przywiązaniem do tradycji. Nie znosili kamieni oraz cywilizacji, będąc chaosem pośród porządku. Tu orogowie są zupełnym nowum pośród nich. Zatem gdzie szukać źródła tej niecodzienności? Mieszkańcom podmroku bardzo blisko do wielkiej pramatki Luthic, ze względu na środowisko, w którym żyją. Pamiętacie z poprzedniego materiału, że domeną Luthic są jaskinie? Przypomnę, bo to ważne, że orcza matka swój ognisty temperament gasiła w ramionach Grumbara, boga z panteonu elementali, którego siłą są skały i metal, ziemia i jej wewnętrzny piec. Czy istnieje możliwość, by namiętność kochanków pobłogosławiła orogów? Tego niestety nie jesteśmy w stanie ustalić, co spłodził owoc ich miłości, lecz domyślać się możemy. Podsumowując, Orog to niestrudzony wojownik, potrafiący nie tylko machać toporem, ale i dowodzić armiami. Stanie się świetnym wyborem dla fanów zielonoskórych, którzy znudzili się już prymitywnymi plemionami powierzchni i chcieliby ich postać należała do kasty rzemieślników, wojowników podmroku. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia przy wspólnym stole.